Witajcie kochani w kolejnym odcinku Nauki Tarota. Dzisiaj mam dla Was rekomendację książki, którą niedawno odnalazłam na naszym polskim rynku i kochani, zakochałam się w tej książce. Jest to praktyczny kurs Tarota, kompletny podręcznik Joan Bunning, jak dobrze czytam, autorka. I co jest najcudowniejsze w tym, nie jest to polska autorka. Na rynku polskim mamy oczywiście bardzo dużo opracowań, fajnych opracowań, ale gdzieś tam przemyka cały czas pewna kwestia religijna. No i tego się nie da wyprzeć, jakby czytając to, prawda? I może to niektórym z nas przeszkadzać. No i też te informacje tam są jednak powielane w tych książkach. Tak zauważyłam. Ciekawa jestem, jakie wy macie, kochani, spostrzeżenia z tych książek, które macie, które cenicie. Jeżeli macie jakąś taką książkę, którą wyjątkowo sobie cenicie, jeżeli chodzi o naukę właśnie tarota, napiszcie w komentarzu, będzie mi bardzo, bardzo miło. A tutaj wróćmy do mojego nowego odkrycia. Praktyczny kurs tarota. Zobaczmy, jak to tutaj się kształtuje, jeżeli chodzi o datę wydania. Tak, ja mam książeczkę, zobaczcie, wydanie drugie, 2022 rok, więc jakieś takie pewnie troszeczkę może poprawione, albo po prostu wydane po raz drugi. Natomiast pierwsze wydanie było w 98 roku i to było wydanie w języku angielskim. Tak, kochani, absolutna rewelacja. Ta książka jest po prostu wszystkim tak naprawdę, co jest potrzebne, żeby zacząć uczyć się tarota. Są tutaj podpowiedzi, są tu ćwiczenia praktyczne. Wow, naprawdę, nie, że tylko jakiś tam rozkład, prawda, i sobie go ćwicz, tylko dużo, dużo więcej. Zobaczmy, mamy wstęp, mamy podziękowania, oczywiście jak zawsze. Pierwsza część, elementy tarota. Zobaczcie, wprowadzenie do tarota, oczywiście wielkie, małe arkana, rozkład, jak zawsze, sesja na co dzień. Zobaczcie, twoje otoczenie, czyli podpowiedzi tutaj na temat wszystkiego, co ważne wokół tego tarota także. Formułowanie pytania. O, jakie to jest ważne. Jak wiele osób nie potrafi formułować pytania do kart czy do wahadełka. Tutaj jest to opisane, podpowiedziane. Sesja dla pytania, sesja dla osoby lub tematu, otwarta sesja, bardzo fajne tematy, zasady interpretacji. Interpretacja pojedynczej karty, zobaczcie, małe, wielkie arkana, asy. Och, ile ja mam pytań o te asy od Was, czy o karty dworskie, czy o pary kart, zobaczcie. Pary pozycji w rozkładzie Krzyża Celtyckiego, karty odwrócone, tworzenie opowieści, czyli tak jak ja na przykład na mistycznym ogrodzie często analizuję, interpretuję właśnie to, co widzę, jako opowieść całą, prawda? No i to jakieś podsumowanie. Później mamy, zobaczcie, część trzecia, ćwiczenia, słuchajcie, techniczne podpowiedzi, jak robić pewne rzeczy, wprowadzenie do tarota, wielkie, małe arkana, rozkład i znowu sesja na co dzień. Zobaczcie, powtórzone to, co tam było, tworzenie otoczenia, formułowanie pytania, ale to jest wszystko w ćwiczeniach, to jest wszystko techniczne podpowiedzi, jak to robić. Troszeczkę Wam tutaj pokażę oczywiście. Później mamy jeszcze czwartą część, tu są sugestie ćwiczeń kolejnych, zobaczcie, wow, od 131 strony do 190 praktycznie, czy dalej nawet, bo tu się zaczyna 190, lekcja 17, prawda, 190 strona. Dalej są jeszcze te informacje, zobaczcie, jak dużo treściwych informacji, faktycznie podpowiedzi, jakby ktoś Ciebie faktycznie za rękę tutaj prowadził, jak taki nauczyciel, który mówi Ci tak, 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 tak rób, prawda? I później opisy kart, wprowadzenie do opisów i opis każdej karty. I powiem Wam szczerze, ja nie znam drugiej książki, która by miała tak genialne opisy kart. Zaraz Wam pokażę przykład, żebyście też wiedzieli. Oczywiście nie są one idealne i nie wszystkich tutaj zadowolą, to jest normalne i naturalne, ale dla mnie ta książka jest wszystkim, czego szukałam, jeżeli chodzi o opisy kart właśnie. Jeżeli chodzi o te tutaj ćwiczenia, wprowadzenia, fajnie poćwiczyć, nawet jak się jest na zaawansowanym poziomie, fajnie sobie te ćwiczenia niektóre zrobić, bo otwierają troszeczkę nowe możliwości, jakby pokazują, prawda? Wprowadzają świeżość, więc jest to fantastyczne. No i co tu mamy jeszcze? Ostatnią część, rozkład krzyża celtyckiego i opisy tutaj, prawda? Pierwsza sesja, druga, trzecia, więc mamy na przykładach i potem jeszcze mamy takie zestawienia fajne. Podróż głupca, właściwości kolorów talii tarota, zobaczcie, znaczenia par kolorów, znaczenia par rang kart dworskich. Zobaczcie, jak fajnie tutaj takie przeróżne podpowiedzi, metody tasowania, sesja dla pytania, procedura krok po kroku, sesja dla osoby lub tematu i znowu krok po kroku i otwarta sesja też krok po kroku. Oczywiście potem o autorce i bibliografia jak zawsze. Co chciałam Wam tutaj bardzo, bardzo, bardzo pokazać, kochani, to może tak sobie zerknijmy <clears throat> na początek każdego rozdziału. Mamy elementy tarota, to co powiedziałam, i tutaj jest takie wprowadzenie fajne. Powiem szczerze, ta pierwsza część to się fajnie czyta jak książka. Po prostu to się czyta krok po kroku. Tu są fajne informacje. Zobaczcie, bez znaczenia na jakim jesteś poziomie, na pewno znajdziesz tutaj jakąś frazę, jakąś choćby jedno zdanie, coś, co sprawi, że gdzieś jakieś kropeczki ci się połączą, coś ci się jeszcze otworzy, jakaś możliwość postrzegania czegoś. Więc ja bardzo, bardzo, bardzo polecam. Ok.
Idźmy dalej. Tutaj to, co mówiłam, prawda, mamy już interpretacja pojedynczej karty. I tutaj też bardzo fajnie przykłady są spojrzenia na to, prawda? Potem mamy małe, wielkie arkana i znowu przykłady. Zobaczcie, asy i przykłady. Zobaczcie, ja już sobie pozwoliłam tu pozaznaczać fajne rzeczy, które gdzieś mi tam wpadły. Karty dworskie i znowu mamy wszystkie opisane, prawda? Zobaczcie, cudnie, pary kart i znowu przykłady. Oczywiście na Riderze Waite'cie wszystko tutaj stworzone, prawda? Później ten krzyż celtycki mamy. Bardzo fajne są te przykłady tutaj tych sesji jakby, prawda? Tych rozkładów, które zostały zrobione i tu takie krótkie wyjaśnienia, więc naprawdę powiem Wam, fantastyczna pozycja, tworzenie opowieści, to co mówiliśmy, prawda? I tu na końcu jeszcze mamy kilka ostatnich słów, też fajne. Ćwiczenia, część trzecia. I zobaczcie, wprowadzenie do tarota, to jest mega fajne. Ćwiczenie pierwsze, w co wierzę, prawda? Ćwiczenie drugie, poznanie karty. Ćwiczenie trzecie, jak wpływam na losowe zdarzenia. Odpowiedź znikąd. Możesz dostać to, czego potrzebujesz. I potem lecimy po kolei, ćwiczenia do lekcji pierwszej, drugiej, znaczy się, zobaczcie, wielkie arkana. Zgłębiamy karty wielkich arkanów. I tutaj przeróżne, potem małe arkana i znowu, prawda? Powiem Wam, fantastyczne, ile tutaj jest pytań niesamowitych, takich haseł rzuconych, których nie znajdziesz w książkach napisanych przez polskich autorów. No niestety, jest duża różnica i albo książki są napisane tak trudnym językiem, że naprawdę trzeba się nagimnastykować, żeby pojąć, o co chodzi, albo znowu mają te naleciałości religijne, które gdzieś tam blokują pewne poszerzanie, prawda, w danym miejscu. To jest wszystko napisane w taki sposób lekki. Nie wyczujesz tutaj, ja przynajmniej nie znalazłam, nie wyczułam żadnego czegoś, co mogłoby irytować właśnie, czy blokować gdzieś. Tu jest pełna otwartość, słuchajcie, i faktycznie się czuje, że poszerzamy tą świadomość i otwieramy się na wiedzę i tak dalej, prawda? Zobaczcie, jakie fajne zestawienia są. No po prostu mnóstwo, o i oczywiście karty odwrócone tutaj także, prawda, są wytłumaczone, wyjaśnione, podpowiedziane. Tak, dużo lekcji konkretnych, fajnych, które sobie można samemu przeprowadzać, prawda? I tutaj mamy, zobaczcie, wielkie arkana, słowa kluczowe. No jak cudnie, wszystko jest na jednym, ty możesz sobie to wydrukować, skserować i wydrukować i podczas czytań, prawda, masz tutaj takie zestawienie, wiesz, to jest po prostu, jakie to jest fantastyczne, prawda?
I teraz zobaczcie, jak jest każda karta tutaj. Tu mamy Wielkie Arkanum, mamy Głupca. Pierwsze hasła, początek, spontaniczność, wiara, jawne szaleństwo. I będziemy sobie robić coś takiego jak opisywanie kart. Sami będziemy to opisywać. Już zapowiadam to od kilku tygodni, na pewno już wkrótce się tym zajmiemy. I takie hasła będziemy tu rzucać właśnie. I tu są, zobaczcie, początek, mieć wiarę, być spontanicznym, kierować się kaprysem i to jest tutaj dowyjaśnione. Do tego jeszcze mamy karty przeciwstawne do energii karty głupca, niektóre możliwości, prawda? I tu też wyjaśnione. To naprawdę poszerza, kochani, i tak łączy tego tarota, prawda? Karty wzmacniające, zobaczcie, niektóre możliwości, prawda? I znowu mamy wyjaśniony opis karty, też bardzo fajny, bo to nie jest opis na zasadzie stoi tutaj chłopek, roztropek na końcu skały, prawda? Bo w wielu książkach jest opisane to, co widzimy. Nie wiem, jak Wam się to podoba, no mnie to irytuje, no bo przecież widzę, co jest na tej karcie, prawda? Tutaj jest napisane, co głupiec symbolizuje, zobaczcie, co nam przypomina, dlaczego ta karta jest na przykład i ta energia nieprzewidywalna i pełna niespodzianek, prawda? Dużo fajnych informacji, które naprawdę wprowadzają, no ja jestem, kochani, zachwycona, dlatego postanowiłam, że w ten właśnie piątek, w tym odcinku przekażę Wam właśnie to, do czego tutaj dotarłam i co jest fantastyczne. Zobaczcie dalej, od asa do dziesiątki i znowu można zrobić, kochani, sobie ksero i wydrukować i mieć, zobaczcie, każdy tu dwór z małych arkan. Czy to nie jest cudne? I masz wtedy 5 takich stron i możesz się z nich uczyć, bo tu są takie hasła tylko wiadome, prawda? Ale to od czego zacząć trzeba? No wiadomo, że od tych haseł, więc naprawdę wow, wielkie chapeau bas dla autorki. Ja mam absolutną tutaj, rozpływam się po prostu z radości, że coś takiego zostało zrobione, stworzone. Tak, zobaczcie tutaj dworskie karty, jak jest pięknie, dużo opisane. Dworskie karty zawsze każdemu wprowadzają zamieszanie na początku, bo tak naprawdę nie wiadomo, o co chodzi, stoi jakiś ktoś i wy tutaj trzeba to zidentyfikować, przeanalizować i zrozumieć, prawda? A tutaj wnosi to, tu jest tyle, tyle wiedzy, kochani, tyle informacji, naprawdę ta książka wystarcza dla początkującego, takiego średnio zaawansowanego, nawet do osoby zaawansowanej. Tak naprawdę można się zatrzymać jakby i radzić sobie tylko w obrębie tej książki z tą wiedzą i naprawdę jesteś świetnym tarocistą i radzisz sobie doskonale z wszystkim, co ci się pojawia. Oczywiście każdy chce potem się uczyć dalej, ale ta wiedza tutaj naprawdę jest fantastyczna, kochani.
I jeszcze chciałam Wam na końcu pokazać rozkład krzyża celtyckiego, część szósta. Bardzo znany rozkład, na pewno wielu z Was już zna. I jest tutaj, są metody interpretacji. Oczywiście ten temat krzyża celtyckiego przewija się tu przez te poszczególne części, więc tutaj jest tylko po prostu to jakby takie już podsumowane czy dopowiedziane, prawda? Zobaczcie, ile tutaj, jak pięknie jest też opowiedziane. Istota sprawy. Bardzo wielu z Was, wiem, bo mówicie mi to, ma kłopot z tymi rozkładami, ktoś rzuca istota sprawy, ale co to znaczy dokładnie, prawda? Zobacz, główny temat, największe zmartwienie, podstawowe zmartwienie, to na czym głównie się skupiasz. Zobacz, jak to masz tutaj wyłożone łopatologicznie, że choćby kto nie rozumiał, to tutaj musisz to zrozumieć, bo masz tyle podpunktów do każdego punktu, prawda? Zobaczcie, no naprawdę, jak ja nie lubiłam przedtem krzyża celtyckiego, to tutaj zdecydowanie ten krzyż celtycki mnie wciąga. I znowu zobaczcie, co jest. Można to sobie wydrukować i masz tutaj rozkład krzyża celtyckiego z omówieniem każdej pozycji i wiesz, co każda pozycja znaczy dokładnie. Nie musisz się zastanawiać, nie musisz sobie przypominać, o co to chodziło tam. Tu masz wszystko, prawda? Cudownie. I tutaj oczywiście mamy kilka opcji możliwych, prawda? Opisane wszystko po kolei. Tak, no i tu są jeszcze jakieś przykłady na końcu. Zobaczcie, sesja pierwsza, sesja druga z przykładami, z omówieniem, trzecia sesja, naprawdę można się bardzo dużo z tego nauczyć. I na końcu mamy dodatki. Jest podróż głupca, czyli przez wielkie arkana jest opisana podróż głupca. Jest to fantastycznie, kochani, zrobione. Warto przeczytać nawet na początku, skoczyć sobie tutaj na tą stronkę do dodatków, prawda, i tutaj doczytać sobie. Później właściwości kolorów talii tarota. Tu mamy właśnie na końcu, zobaczcie, buławy i są wypisane wszystkie właściwości i tak dalej, prawda? Fantastycznie. Znaczenie par i rang kart królewskich, metody tasowania, prawda? Procedury krok po kroku, to co już Wam w tym spisie treści czytałam. Tak, naprawdę fantastyczna pozycja. Cena jest dosyć, dosyć rozsądna, jak na tłumaczoną książkę z obcego języka i tutaj gruba jest, zobaczcie, ma naprawdę, sprawdzę Wam ile stron. Także jest co czytać, ale jest dosyć lekka, bo jest fajnego papieru, więc też nie jest to jakaś cegła ciężka, prawda? O, ciekawe, bo tu nie widzę. O, widzę, dobra, około 420 stron czystej treści.
Także fantastycznie. Jeżeli, kochani, znajdę w tych moich sklepach tą książeczkę, to na pewno Wam podrzucę w linkach, w komentarzu pod spodem, także poszukujcie. Ja ze swojej strony, kochani, zdecydowanie i całym serduszkiem polecam tą pozycję. Szczególnie tutaj kieruję się do osób, które piszą do mnie, żeby pomagać, żeby pomóc w nauce tarota. Kochani, tą pierwszą część trzeba wykonać samemu. Tutaj te wartości znać, te znaczenia znać, te połączenia znać, to wszystko, co jest w tej książce, to trzeba znać, żeby móc później się zapisać na takie indywidualne kursy już, bo po co tracić ten czas wspólny na mówienie o tym, co jest na przykład tak fantastycznie zebrane w tak świetnej książce, gdzie mamy te ćwiczenia, prawda? Oczywiście, jeżeli ktoś z Was chciałby korzystać z tej książki i przy tym być u mnie na tych indywidualnych spotkaniach, gdzie analizujemy sobie razem, uczymy się razem jakby, czyli uczysz się ze mną, zapraszam, ale pamiętajcie tutaj, żeby mieć tą wiedzę już, dobrze? Napisz na maila, mogę Ci przesłać, jakie są wytyczne, jakie osoby przyjmuję, bo też nie przyjmuję osób zielonych kompletnie. To pamiętajcie, kochani, tą pierwszą pracę trzeba, pierwszą podróż z tarotem trzeba wykonać w ciszy, w spokoju i w tym właśnie swoim gdzieś miejscu, prawda? Bez kontaktu innych osób, żeby nie było tej naleciałości, bo każdy podchodzi do tarota inaczej i tutaj ten pierwszy moment wejścia w tą relację z tarotem powinniśmy przeprowadzić sami według naszych potrzeb i według naszego pomysłu także, prawda? Wracając do książeczki, kochani, och, polecam, naprawdę, kto tylko zainteresowany jest i chciałby faktycznie zgłębić tego tarota tak fajnie i nauczyć się i mieć gdzieś to kompendium wiedzy, te wszystkie zasady, te wszystkie właściwości, to wszystko, czym każda karta stoi, jakby jakie ma symboliczne znaczenie i ogólnie, jeżeli potrzebujesz takiego zebrania, takiego zbioru, to ja bym powiedziała, że tu jest wszystko, co jest potrzebne, żeby naprawdę świetnie bawić się podczas tej pracy z kartami tarota. Tyle, kochani, na dzisiaj. Dajcie znać, czy znacie tą książkę, czy może macie inną, która też jest dla Was zachwycająca i jak odbieracie właśnie tą różnicę, czy zauważyliście to pomiędzy tym, jak piszą polscy autorzy o tarocie, a jak piszą autorzy zagraniczni. Czy widzicie tą różnicę? Ogólnie fajnie, jak się odzywacie w komentarzach, więc jeżeli ktoś ma ochotę, zapraszam. A dzisiaj mówię Wam już, kochani, do widzenia i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!